Witam Was serdecznie przy remoncie mieszkania, przy jego wykończeniu. Dzisiejszy materiał chciałbym poświęcić na odpowiedź na Wasze pytania, czy to pod filmami, czy w mailach. Jakimi narzędziami pracuję, jak nakładam gładź wałkiem i po prostu jak to zrobić. Osoby, które chcą porzucić tradycyjne nakładanie gładzi, czyli taką małą pacą, myślę, że skorzystają. Wiele to ułatwia, przyspiesza robotę, mniej jest męczące. No i wydaje mi się, że efekt jest o niebo lepszy. Także jeżeli chcecie przejść na nakładanie gładzi takim piórem i wałkiem, zapraszam na ten materiał, wyjaśnię, co potrzebujecie, gdzie to można kupić, co ja kupiłem. Przedstawię Wam mój sposób na robotę. Zadajecie pytania, jakie pióro jest najlepsze optymalnie, czy ja muszę kupować zestaw, czyli pióra o szerokości od 40 cm nawet do metra, czy tam do metra 20. Uniwersalnym takim, że tak powiem, piórem jest pióro 60. Dlaczego? Po założeniu go na ten specjalny uchwyt i ten teleskop, który Wam pokażę, jest korzystniejsze manewrowanie po prostu tym piórem. No wyobraźcie sobie teraz założyć na tyczkę metrowe pióro i wachlować tym po prostu sufit, nie? Także no jest ciężko, dwa, że jeżeli robicie to sami, więc wy musicie tą gładź nałożyć, no i wy musicie tą gładź ściągnąć. I też nie możecie, że tak powiem, walnąć od razu wałkiem całego sufitu i wtedy ściągać, bo po prostu z chwilą, kiedy zaczniecie od początku, to tutaj końcówka już Wam podeschnie i nie ściągniecie tego. Zostaną takie pory i będziecie musieli po prostu albo namęczyć się ze szlifowaniem, albo po prostu nakładać to jeszcze raz. Musicie po prostu wyczuć moment, czy na przykład tempo swoje, ile Wy jesteście w stanie nałożyć tego sufitu wałkiem i żeby ściągnąć to, żeby zdążyć ściągnąć to piórem. Także ja sobie robię to kwadratami, wiem jak ta gładź na tym suficie schnie, ciągnie, mamy pochmurną pogodę, jest luty, okna pootwierane, bo wiadomo, wszystko paruje, także żeby był ten po prostu luft, to mam okna pootwierane, więc ta gładź nie schnie tak szybko, więc jest możliwość po prostu większego nakładania tych kwadratów. Możecie zrobić to na dwóch sposób. Albo będziecie na drabinie, czy na rusztowaniu i będziecie ręką po prostu wachlowali sufit tym piórem, Albo, tak jak powiedziałem, zakupicie sobie tą tyczkę i wtedy drabiny po prostu nie musicie używać. Oczywiście w narożnikach trzeba gładź nałożyć. Są do tego specjalne wałki do narożników, także ja taki wałek mam, aczkolwiek no, doszedłem do takiej wprawy nakładania tej gładzi wałkiem, że nie potrzebuję tego wiecie, okrągłego wałka do narożników, ale dla Was, jeżeli pierwszy raz byście to robili, taki wałek do narożników jest do kupienia w każdym markecie budowlanym i też nim można po prostu w narożniki gładzi, że tak powiem, napchać. No i wtedy tylko wystarczy tym piórem ściągnąć. Ręcznie Wy sami sobie kąt tak jakby jazdy po suficie i ściągania tej gładzi, czy gładzenia, bo to można w dwój sposób nazwać, sami sobie wyczujecie. Na tyczce jest to troszeczkę, że tak powiem, trudniejsze, ale do opanowania. Jeżeli to pióro postawicie za bardzo na stojąco, to Wy będziecie większość gładzi zbierali. Zagładzicie to, ale no nie na tym sztuka polega, żebyście gładź nałożyli i tym piórem ją ściągnęli, no bo chodzi o nałożenie gładzi. Wiadomo, no część ściągniecie nadmiar, gdzie po prostu więcej żeście nałożyli wałkiem i tak dalej, nie? Także korygując drugi przejazd, wy to, co macie na pacy, po prostu nakładacie z tego pióra w te miejsca, gdzie po prostu jest mniej nałożonego tej masy. Także takie są, że tak powiem, no, z doświadczenia sytuacje. Też się uczyłem, aczkolwiek nie jest to jakiś trudny temat. Nie macie się o co martwić, że nie dacie rady, na pewno dacie radę. Druga sprawa, jak sobie nałożycie, tak sobie wyszlifujecie. Więc im bardziej dopracujecie, że tak powiem, nałożenie tej gładzi, tym mniej czasu spędzicie przy szlifowaniu. A moim zdaniem szlifowanie no to jest najgorsza robota. Pył, kurz, wiecie jak to jest. Tym bardziej, że jeżeli robicie to w domu, no to będziecie szlifowali ręcznie, no bo nie dysponujecie odkurzaczem i żyrafą, nie? Gdzie tego pyłu jest mniej. No aczkolwiek latanie z tą żyrafą po suficie też nie należy do lekkich. Ja tutaj na tym mieszkaniu używam Knaufa Super Finish. Jest to masa Knaufa, może być też Sheetrock. Masa finiszowa o tyle ciekawsza, że należy ją wyszlifować w ciągu 4 dni. Po 4 dniach ona po prostu uzyskuje tą swoją twardość i powiem Wam, że ciężej się wtedy szlifuje, nie? Także sprawdza mi się, korzystałem z różnych mas, różne masy próbowałem, ale ten Knauf Super Finish najlepiej mi pasuje.
Z uwagi na co? Na to, że są duże wiadra, bo są 28-kilowe, więc do takiego wiadra wsadzicie większy wałek. Wiadomo, im większy wałek wsadzicie, tym szybciej wy nałożycie tą gładź. To jest logiczne. To tak jakbyście malowali ścianę małym wałeczkiem, a weźcie sobie na przykład, nie wiem, tam większy wałek typu 20 cm czy 22. Także fajnie, bo można po prostu wiadro otworzyć. Z góry jest po prostu to wszystko jeszcze zafoliowane, folię się ściąga. No i teraz dawkowanie wody. Rozrabia się tą masę niewielką ilością wody, dlatego że ona lepiej się po prostu wtedy rozkłada przy nakładaniu tym wałkiem. I to w zasadzie tyle. Także zaraz Wam pokażę, jak to wygląda od strony technicznej. Po prostu zapięcie tego pióra do tej tyczki, ustawienie kąta, czy na przykład jakim wałkiem ja tą gładź nakładam. Dobrze, więc tak prezentuje się pióro Ergoplan Olejnik System. Jest do kupienia na Allegro od pióra 40 do metrowego. Ja z uwagi na to, że nie wiedziałem, czy to mi się sprawdzi, czy będę umiał tym robić, zakupiłem, że tak powiem, uniwersalny, bo nie chciałem po prostu większym piórem wachlować na sufitach. Bałem się po prostu, że nie dam rady i wydaje mi się, że taka 60 jest optymalna, czy do nakładania, że tak powiem, bez użycia teleskopu, czy z użyciem teleskopu. Te żyletki, te ostrza są wymienialne i są też do kupienia. Nie daj Boże, przewróci Wam się ten zestaw, spadnie, zakrzywią się narożniki, nie wiem, zrobicie po prostu tutaj sobie, że tak powiem, skaleczycie rant tego pióra, no to już wiadomo, to jest nie do uratowania. Przy każdym nakładaniu będzie Wam po prostu zostawała krecha. Także no, trzeba na to uważać. Jeżeli kupicie nowe takie pióro, jest taka specjalna, wiecie, osłona zabezpieczająca, gdzie, nie wiem, przewozicie to, czy odkładacie, że już z tego nie korzystacie i ta osłona zabezpiecza po prostu tą żyletkę. To jest teleskop. Także ja tutaj to, co widzicie, co trzyma w dłoniach, no to jest zestaw, który ja kupiłem. Teleskop jest regulowany. Odkręcacie sobie tutaj tą nakrętkę i możecie pracować, że tak powiem, na wyższych wysokościach. Ten teleskop jest 3-metrowy. Mieszkania, jeżeli macie, nie wiem, 2,60 czy tak jak tutaj 2,74, to po prostu wysuwacie sobie na taką odległość Aby Wam się po prostu dobrze tym kijem pracowało. No i to wszystko skręcacie i po robocie. Tutaj ten teleskop jest o tyle ciekawy, że ma też takie tutaj zatrzaski. O. I możecie też ten teleskop użyć po prostu do wałka, nie? Gdy będziecie malowali mieszkanie czy coś takiego. No przy nakładaniu gładzi wałkiem niestety musicie mieć po prostu, a chcecie korzystać z tego teleskopu do pióra, no to niestety musicie być wyposażeni w dwa teleskopy, ale do wałka możecie kupić w markecie zwykły taki podstawowy kij. Założycie na niego wałek i też nałożycie sufit, że tak powiem, tym wałkiem. Ma tutaj otwierane takie blokady, które umożliwiają wypięcie tego pióra po zamontowaniu. Co tutaj jeszcze jest? Jest tutaj regulacja, czyli o tej regulacji mówiłem, regulujecie sobie tutaj kąt natarcia <laughs> tego pióra <laughs> na powierzchnię sufitu. Także też dla swojej wygody tutaj o ząbek będziecie przestawiali i też sobie po prostu dopasujecie optymalną dla Was, dla Waszego uzyskania zadowalającego efektu po prostu kąt. Wpięcie jest banalnie proste. Wkładamy najpierw dół i górę musimy po prostu wcisnąć. Aby wyjąć, właśnie musimy otworzyć te zaczepy i pióro wychodzi. Także taki jest montaż i budowa, że tak powiem, teleskopu. Całość jest naprawdę zrobiona z fajnego tworzywa. To nie jest jakaś tam marchew i Made in Malaysia. Jest trwałe, nie niszczy się, sztywne to jest i mam go już chyba drugi czy trzeci rok, ten zestaw, i już wiele naprawdę mieszkań zrobiłem i wiele metrów powierzchni tym zrobiłem i sprawdza się, żyje i funkcjonuje do dzisiaj, sami widzicie. Także pióro 60, teleskop. Możecie też po prostu pokombinować, jeżeli nie chcecie kupować teleskopu. Właśnie gdy wypiąłem to mocowanie z tego trzonka, najważniejszym jest no, ten uchwyt. No, niczym innym tego nie zastąpicie. Także tutaj też możecie po prostu włożyć, że tak powiem, inny kij, teleskop czy coś takiego. Nie będzie pasował, no to niestety trzeba uwinąć, że tak powiem, tutaj tą powierzchnię do wsadzania taśmą i tak też można zrobić. Także to jest pióro. Teraz co do wałka.
Kupiłem też dodatkowo sobie wałek typowo do gładzi. Jest to wałek, nie wiem, no tak... On wygląda tak, jakby był z filcu. Są włókna takie, ten wałek jest czarny i to jest wałek typowy do nakładania gładzi. Więc ja po użyciu tego wałka po prostu powiem Wam swoją opinię i swoje wrażenia, bo ten wałek po połowie dnia odstawiłem po prostu i już przestałem nim robić. Ten wałek tak nasiąkł, że po prostu był nie do udźwignięcia na tym teleskopie. Taki był po prostu ciężki, a gładzi mało co nakładał. Także efektywniej i więcej i lżej nakłada się to wałkiem elewacyjnym z takim sznurkowym włosem. Ten wałek, który ja mam, to jest wałek o szerokości 25 cm. I teraz wiadro, które widzicie po tym knaufie, ma 29. Także spokojnie, spokojnie wchodzi i z wiadra można po prostu to wykonywać. Tak jak powiedziałem, w markecie zwykłym kupiony zwykły trzonek, bodajże hardy. Wałek też, znaczy rączka też od hardego, bo żeby po prostu pasował tutaj w to gniazdo. No i też rozsuwany, rozkręcany jest ten teleskop, także też jest dopasowana, że tak powiem, wysokość, żeby tą gładź nakładać i tak sobie robię. No wiadomo, im bardziej wy rozrzedzicie tą gładź, tym wy mniej tej gładzi nałożycie. Ja wiem, że będzie wam się lepiej to ściągało, mniej się namęczycie i tak dalej, ale nie na tym rzecz polega, no bo co będziecie później szlifowali? Chodzi o nałożenie tej warstwy, tych dwóch warstw, no bo trzeba szpachlować na dwa razy i musicie to wtedy wyszlifować, ale żeby szlifować, to musicie mieć co, więc musi być odpowiednia ta warstwa. No i teraz pierwsza warstwa gładzi to nie jest wyjściowa, że tak powiem. Także wy się nie stresujcie, że gdzieś macie kreskę, gdzieś jest jakiś dołek i tak dalej, czy wy żeście na przykład tam, nie wiem, no nie dojechali gdzieś do narożnika i są jakieś tam przykładowo no jakieś plamy, tak zwane żydy. Tym się nie stresujcie, to zrobi tak jakby druga warstwa, drugi etap, który wy będziecie nakładali. Także do drugiego etapu wy już naprawdę się przyłóżcie, bo im bardziej się przyłożycie, tym będziecie mieli mniej do szlifowania. No taka jest zasada. No i teraz sami widzicie tutaj narożnik, że jest całkowicie wypełniony, pomimo tego, że ja wałkiem nie dojeżdżam do samego narożnika. Jak to wygląda? No tak to wygląda, że po prostu po ściągnięciu tej gładzi Że tak powiem, tego kwadratu, który musicie wyczuć, ile wy jesteście w stanie nałożyć, żeby na końcu była jeszcze, że tak powiem, mokra gładź. Nie nakładajcie za dużo, bo zanim wy tutaj dopracujecie, że tak powiem, ten narożnik, to tam wam już końcówka wyschnie. I wy tego nie zagładzicie, ani nie ściągniecie i zostaną po prostu takie wżery. Także musicie robić sobie to małymi takimi etapami. Zauważycie sami, jakie kwadraty wy musicie zrobić, żeby po prostu wszystko zagładzić. Także nie dojeżdżam, bo po ściągnięciu, że tak powiem, tego pola i tak wam zostaje na powierzchni pióra trochę gładzi i wtedy tą resztką tej gładzi po prostu zajeżdżam w narożniki i tak mam zrobiony sufit. Ściany, no ciężko jest zrobić z teleskopu, bo musicie mieć tą żyletkę tak jakby bardziej w ostrym kącie. Więc jeżeli wy będziecie ściągali tu, to od połowy na przykład ściany, to już zobaczcie, już wam się zmienia kąt tego pióra i byście musieli po prostu no, przykucnąć, żeby cały czas ta blacha szła w odpowiednim kącie równolegle do ściany. Także ja to robię tak, że robię sobie pół właśnie ściany, wchodzę na drabinę, czy mam taki podest. Też bardzo fajna sprawa, możecie zrobić z niej po prostu drabinę rozstawną, możecie zrobić z niej drabinę, którą oprzecie o ścianę i możecie też go po prostu połamać i zrobić z niego podest. Też kupiłem na Allegro, na aukcji i jest długo, długo, długo ze mną. Udźwig 160 kg, także fajna sprawa. Na klatki schodowe, bo kupiłem go właśnie z myślą o pracy na klatkach schodowych, to po prostu jest łamane, tamta noga jest po prostu w poziomie i idealnie pasuje właśnie na schody. Także gdy wykonywałem klatkę schodową, super to się sprawdzało. No i na takich remontach mieszkania też się sprawdza, bo na drabinie gorzej się robi. Na drabinie gorzej się robi niż po prostu na podeście. Mówię, po dodaniu niewielkiej ilości wody nakładamy.
Warto jest też co jakiś czas po prostu przemywać sobie to pióro wodą i pędzlem, bo ta krawędź, gdzie zostaje gładź po ściągnięciu, obsycha. No i wtedy nieładnie to po prostu wygląda na suficie. O, i teraz to, co zostało na piórze, to ja po prostu wkładam w narożnik i tak to widzicie wygląda. Może jeszcze wejdę na podest. Zobaczcie. I wszędzie jest nałożone. I wtedy tylko dopracowanie narożnika, jeżeli będziecie już jechali ściany. Także widzisz, nic trudnego, kwestia wprawy. Ja będę kończył, bo za chwileczkę nie będzie mnie słychać. Wszędzie kują, także chodzą młoty udarowe. Jeśli tym materiałem pomogłem, cieszę się. Masz pytania, pisz, będę umiał, odpowiem. Dzięki Wam za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego razu. Hej!